E-podręczniki.pl. Witamy w szkole przyszłości. Tu nauka jest przygodą, wirtualną podróżą w czasie i przestrzeni. Zamiast suchych formułek i definicji, interaktywne ćwiczenia, filmy i gry. Wystarczą dwa kliknięcia, by otworzyć świat pełen eksperymentów i doświadczeń. Na komputerze, tablecie, smartfonie. Dla wszystkich. Jeśli marzy Ci się praca w nowoczesnym laboratorium badawczym, to masz szczęście. Pierwsze kroki w wymarzonym kierunku postawisz z e-podręcznikiem. Oto eksperyment dla klasy czwartej z pustą butelką, ciepłą wodą i balonikiem. Wniosek? Powietrze, jak każda substancja, zwiększa objętość wraz ze wzrostem temperatury. Ale gdzie praktycznie wykorzystamy taką cechę? Na przykład podczas lotów balonowych albo w termometrach. W e-podręczniku dla pierwszej klasy gimnazjum możemy szybko sprawdzić właściwości fizyczne różnych substancji. Weźmy taką sól, siarkę i metal. Które z nich rozpuszczą się w wodzie, mają właściwości magnetyczne, które z kolei przewodzą prąd. A słyszeliście może o tarciu? Pewnie, że tak. Dzięki niemu zatrzymuje się nie tylko krążek na lodowisku. W poszukiwaniu procesów odwracalnych i nieodwracalnych nie trzeba ruszać się w dalekie wyprawy. Wystarczy wejść do kuchni lub do e-podręcznika do przyrody dla klasy czwartej. E-lekcja przyrody w piątej klasie wytłumaczy nam, co to jest akomodacja i daltonizm. Sprawdzimy też, czym widzenie zwierząt różni się od ludzkiego. W końcu dobre oko to jedno z podstawowych narzędzi młodego naukowca. Archimedes nie spodziewał się, jak przełomowa dla nauki będzie jego kąpiel w wannie. No cóż, nigdy nie wiadomo, kiedy możemy dokonać niezwykłego odkrycia. A ile rzeczy i zjawisk jeszcze czeka, by ktoś je odkrył? Może to będziesz ty? Bezpłatne e-podręczniki.pl. Wejdź na stronę, baw się i ucz.